Zapraszam Was na trzecią część filmu o Auvers sur Oise. Naszą dzisiejszą podróż zaczniemy od romantycznego kościoła. Van Gogh uwiecznił gotycki budynek na jednym ze swoich obrazów. Przy kamiennym murze u podnóża kościoła widzimy popiersie Charlesa Daubigny, prekursora impresjonizmu, malarza pejzażysty, który zachęca nas do kolejnej wędrówki po Auvers sur Oise. Podążamy drogą, a następnie schodami w kierunku tarasu, z którego szczególnie atrakcyjnie prezentuje się parafialny kościół. Kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny wzniesiono w pobliżu królewskiej posiadłości pod koniec XI wieku za czasów króla Filipa I. Gotycka dzwonnica, która wznosi się nad przejściem transeptu, jest zgodna z gotyckimi dzwonnicami francuskiego Vexin. Od strony północnej absyda jest nadal czysto romańska. Kościół przetrwał stulecia bez większych zniszczeń, a jedyną transformacją było odnowienie kaplicy Najświętszej Marii Panny w XVI wieku. W czerwcu 1890 roku właśnie w tym miejscu Vincent Van Gogh namalował jeden z najsłynniejszych swoich obrazów – Kościół w Auvers. Obraz jest dzisiaj wystawiony w paryskim Muzeum Orsay, gdzie serdecznie Was zapraszam, kiedy będziecie w Paryżu. Dzieło to ilustruje artystyczny wpływ Van Gogha na przyszłych malarzy ekspresjonizmu francuskiego. Widzimy zniekształcenie rzeczywistości, odrzucenie perspektywy, które będą charakteryzować ekspresjonistów. Obraz ten rozsławił Auvers na całym świecie. Van Gogh tak o nim napisał w liście do swojej siostry Wilhelminy. Maluję duży obraz wiejskiego kościoła, który przedstawia budynek w fioletowym odcieniu na tle nieba w prostym, ciemnoniebieskim kolorze, w czystym kobalcie. Witrażowe okna widoczne są jak ultramarynowe kleksy. Dach jest fioletowy, częściowo pomarańczowy. Z przodu trochę kwitnących roślin. Piasek połyskuje różowo w słońcu. O, to jeszcze raz niemal to samo, co studiowałem w New Nono.
Zapraszam Was do środka. Średniowieczna aura przywraca wspomnienia z epoki Adelaidy Sabackiej czy Van Gogha, którzy lubili przesiadywać w ciszy z dala od tłumu na ławach kościoła. Nawa główna jest najbardziej niezwykłą i zarazem najwyższą częścią kościoła. Zobaczmy, duże arkady są szeroko otwarte, stare triforium ożywia ściany nad arkadami i obecność wysokich okien nadaje całości pewnej lekkości. Jak dobrze traficie, pobyt w kościele może umilić śpiew lokalnego chóru. W 1990 roku odbył się w kościele Międzynarodowy Festiwal Muzyki Lirycznej, w którym uczestniczył Mścisław Rostropowicz. Szczególne wrażenie robi rozeta z okresu gotyku płomienistego, którą zniszczył piorun podczas burzy i którą odnowiono w 1876 roku. Kiedy będziecie na dziedzińcu przed kościołem, nie zapomnijcie zerknąć na malowniczy krajobraz, gdyż z tego miejsca roztacza się wyjątkowy widok na Auvers i jego okolice. W niedzielę 27 lipca 1890 roku Wincenty po raz ostatni wyszedł na spacer. Był piękny, słoneczny dzień. Artysta malował swój ostatni obraz – korzenie drzew. Według oficjalnej wersji po południu artysta strzelił do siebie z pistoletu w klatkę piersiową. Kiedy wrócił do oberży, poszedł prosto do swojego pokoju. Van Gogh zraniony leżał w pokoju na poddaszu. Jego jęki zwróciły uwagę karczmarza. Natychmiast wezwano doktora Gachet, który obandażował rannego. Niestety operacja chirurgiczna była niemożliwa. Do dzisiaj nie jest pewne, co zdarzyło się tego dnia. Według oficjalnej wersji artysta popełnił samobójstwo, ale są podejrzenia, że jego śmierć ma związek z chłopcem z zamożnej rodziny mieszkającej w Auvers. Przypuszcza się, że chłopiec strzelił do Van Gogha w trakcie niewinnej zabawy. Tę teorię potwierdza m.in. kąt padania strzału, nienaturalny, biorąc pod uwagę samobójstwo. Z pewnością nigdy nie dowiemy się, co naprawdę wydarzyło się tego dnia. Czy artysta potknął się, czy był to celowy akt. Ta tragiczna wiadomość natychmiast dotarła do brata Van Gogha, Theo, który przybył następnego dnia do Auvers.
W Oberży Ravoux 29 lipca 1890 roku umiera Vincent Van Gogh. Zgon artysty nastąpił po 3 dniach. Wincenty miał zaledwie 37 lat i malował od 10 lat. Ciało Van Gogha złożono na parterze w oberży na 4 połączonych stołach. Wokół ułożono obrazy znalezione w pokoju na poddaszu. Sztalugi i pędzle położono na podłodze, trumnę pokryto żółtymi kwiatami. Theo zorganizował pośmiertną wystawę brata. Niektóre obrazy rozdzielono. Karczmarz otrzymał na przykład 3 płótna, które sprzedał kilka dni później turystom amerykańskim za zaledwie 10 franków. Na skromny pogrzeb przybyła garstka najwierniejszych przyjaciół. Był jego przyjaciel Emile Bernard, malarz, którego technika malarska miała duży wpływ na malarstwo Van Gogha. Doktor Gachet, Camille Pissarro. Był tam również ojczulek Tanguy, człowiek wielkiej dobroci, który w Paryżu prowadził niewielki sklepik z farbami i akcesoriami malarskimi. Van Gogha pochowano 30 lipca 1890 roku na małym lokalnym cmentarzyku. Kilka kroków od słynnych pól uwiecznionych przez Van Gogha na obrazie Pola Kruków. Ze względu na samobójstwo odmówiono malarzowi ceremonii pogrzebowej. Zaskakujące jest, że brat Van Gogha, Theo, zmarł 6 miesięcy później. Po kilku latach żona Theo, Johanna, przeniosła ciało męża z Holandii do Auvers sur Oise. Tak więc dzisiaj obaj bracia spoczywają razem wśród złotych pól francuskiej wsi. Ich wspólny grób stanowi piękny symbol braterskiej miłości, a ich nagrobki pokryte są bluszczem symbolizującym ich przywiązanie. Przejdźmy teraz do centrum miasteczka. Obok biura turystycznego stoi majestatyczny pomnik Van Gogha. Zadkin przedstawił malarza wysokiego, chudego, o prostym spojrzeniu. Artysta trzyma sztalugi i sprzęt malarski. Mamy wrażenie, że malarz idzie na jeden ze swoich seansów malarskich. Pomnik wykonał rzeźbiarz Osip Zadkin, który był jednym z najwybitniejszych rzeźbiarzy swoich czasów, który prowadził szkołę rzeźbiarską, a jego uczniem był m.in. Władysław Hasior. Jak będziecie w Paryżu, serdecznie zapraszam Was do Muzeum Zadkina w samym centrum miasta, w którym zachował się ogród i pracownia, gdzie artysta tworzył i mieszkał.
Spacerując malowniczymi uliczkami, natrafiamy na Muzeum Absyntu. Alkoholu, który był kiedyś natchnieniem i zgubą, chwalony przez jednych, zwalczany gorliwie przez drugich. Napój owiany wieloma legendami, diaboliczny, dekadencki, tajemniczy. Demoniczny alkohol przez dziesiątki lat fascynował pisarzy, artystów, poetów. Muzeum pozwala poznać historyczny aspekt absyntu i przekonać się, dlaczego nazywany był zieloną wróżką. Początkowo absynt przepisywano na ciężkie schorzenia. Był nawet wyśmienity na zbicie gorączki i poprawę apetytu. Pijany przez artystów paryskiej bohemy otwierał ponoć wrota do odmiennych stanów świadomości. Historia tego muzeum zaczęła się dość banalnie, bo od znalezienia łyżeczki do absyntu. Z biegiem czasu prywatna kolekcja powiększyła się o szklanki, fontanny, karafki, plakaty i stała się tak duża, że właścicielka postanowiła otworzyć własne muzeum. Na pierwszym piętrze znajduje się kawiarnia literacka, która oddaje atmosferę czasów, kiedy mityczna zielona wróżka była muzą wielu artystów. Van Gogha, Paula Gauguin, Apollinaira, francuskiego pisarza polskiego pochodzenia, Toulouse-Lautreca, aż trudno wszystkich wymienić. Popijanie zielonego napoju stało się popularne we Francji do tego stopnia, że w pewnych dzielnicach Paryża okres popołudnia między 5 a 7 wieczorem nazywano zieloną godziną. Mam dla Was jeszcze jedną dzisiaj niespodziankę. W Auvers sur Oise, wyobraźcie sobie, jest zamek z XVII wieku. Wybudowany w 1635 roku dla bogatego włoskiego finansisty Zanobi Lioni, który przebywał na dworze Marii Medycejskiej. Przepiękny pałac i ogrody, do których zapraszam Was. Pod koniec XVII wieku zamek stał się własnością Jana de Lery, doradcy i skarbnika króla Ludwika XIV, który przekształcił pawilon włoski w zamek o charakterze francuskim, dobudowując dwa skrzydła i otaczając całość pięknym parkiem tarasowym. W 1765 roku posiadłość sprzedano księciu Ludwikowi Franciszkowi de Bourbon-Conti.
który za czasów Ludwika XV odgrywał ważną rolę na dworze wersalskim. Ponieważ od jakiegoś czasu obawiano się ambitnego księcia, król wraz z markizą Madame de Pompadour postanowił oddalić Conti od Wersalu, proponując mu w zamian lukratywną i prestiżową pozycję. Conti z radością przyjął propozycję. Spłaca długi, instalując się na jakiś czas w Auvers, gdzie organizuje poranne polowania i wieczorne bale. Zajrzyjmy na chwilę do małego, ale bardzo eleganckiego pałacu. Muzeum proponuje interaktywną wystawę o impresjonistach. Na ścianach wyświetlone są obrazy impresjonistów, zwiedzanie uprzyjemnia muzyczny podkład, pozwalający w ten sposób przenieść się w świat epoki impresjonistów. Ogromną atrakcją tego miejsca jest tarasowy ogród, z którego rozpościera się wspaniały widok na miasteczko i dolinę Oise. Rysunek geometrycznych parterów nawiązuje do wzorów stosowanych w XVII-wiecznych ogrodach francuskich. Zobaczmy, przycięte bukszpany, krzewy i drzewa tworzą przedziwne formy geometryczne. Od 15 lat ogród pielęgnowany jest przez Madame Martin, która dba o rośliny parku liczącego ponad 300 lat. Uwagę naszą przyciąga jaskinia o bogatym wnętrzu, ozdobionym fantazyjnie morskimi muszlami, kamykami, która wraz z fontanną tworzy bardzo modną dekorację w XVIII wieku. W środku w jaskini książę Bourbon-Conti pozostawił swój monogram wykonany z muszelek. Ach, po romantycznym spacerze możemy wreszcie odpocząć na ławeczce, delektując się malowniczym krajobrazem. Wielu malarzy uwieczniło to miejsce. W 1890 roku nawet Van Gogh namalował tu słynny obraz Zamek Auvers o zachodzie słońca. Ale dość historii. Podążając szlakiem impresjonistów i Van Gogha, trafiłam w Auvers na słynny klub jazzowy Auvers Jazz. Historia tego klubu zaczęła się, kiedy kontrabasista Hervé Jacques i były zastępca burmistrza do spraw kultury wpadli na pomysł zorganizowania koncertów jazzowych w ramach działań Miejskiego Biura Kultury. Pierwszy koncert odbył się w grudniu 1991 roku z udziałem tria polskiego saksofonisty Janusza Muniaka. Koncerty organizowano na Barce Dafne, w sali weselnej ratusza, w zamku w Auvers. Janusz Muniak, jak pamiętamy, był sercem polskiego jazzu. Grał z Tomaszem Stańko i który występował na festiwalu Jazz Jamboree z zespołem Andrzeja Trzaskowskiego. Polecam. Świetne koncerty. Osobiście byłam zachwycona. Przed wyjazdem nie zapomnijcie o małej kawie na placyku przed ratuszem. Zapraszam. Wkrótce kolejny spacer.
Dajcie kciuka do góry, napiszcie w komentarzach, jak się Wam podobało.